No hej, witajcie w nowym odcinku No Hander Driving. Testujemy Porsche Panamerę G T S, najnowszy model dwa tysiące dwudziesty drugi. Postaram się Wam poopowiadać, jak ten samochód jeździ, a jak na razie możecie posłuchać, bo zasuwa całkiem zacnie. Wersja czteroosobowa oczywiście, tylna kanapa, jedna z niewielu tylnych kanap, na której mamy kubełki, więc samochód jest totalnie wyjątkowy. No i pełny spalinowy samochód, bez żadnych hybryd, z pięknie brzmiącym silnikiem. E, daje naprawdę niezłą frajdę. No to lecimy z odcinkiem. No dobra, jazda miejska Panamerą. No na pewno w trybie e, normalnym, którym teraz mamy ustawiony samochód, jest mega wygodny, jest e, taki spokojny, e, wybiera fajnie nierówności, no i bardzo tak płynnie sobie ten samochód jedzie, ma bardzo niskie obroty, głaskam sobie gaz, <laughs> więc naprawdę potrafi być taką limuzyną do spokojnego przemieszczania się. Mm, jeszcze teraz jak wyłączę ten układ wydechowy, to myślę, że jeszcze auto zrobi się jeszcze cichsze i już całkowicie można się tak zrelaksować i odpocząć, bo jest bardzo dobrze wygłuszone. Zobaczcie, teraz bez, bez tego wydechu aktywnego. Sofcik taki do jeżdżenia, więc naprawdę fajne auto na trasę przede wszystkim. Jak chcesz komfortowo gdzieś tam przejechać dużą odległość, to myślę, że Panamerka tutaj robi robotę zarówno na, na tym miejscu, tak, na miejscu kierowcy, jak i na miejscu pasażera z tyłu. Oprócz tego trybu lightowego, czyli trybu normalnego, mamy jeszcze tryb Sport i Sport Plus. Na Sport Plusie już samoczynnie, e, uaktywnia się wydech, e, zawieszenie schodzi na dół i też jest dużo sztywniejsze w tym trybie Sport Plus, więc to jest już taka, takie ustawienie torowe, można powiedzieć. Mamy jeszcze ustawienie indywidualne, czyli miks tego wszystkiego, e, co samochód oferuje. Możemy sobie indywidualnie wybierać. Ale Sport Plus, zobaczcie, od razu pięknie bulgocze ten wydech i to mnie najbardziej cieszy. No oczywiście w trybie Sport Plus dużo lepiej czuć drogę, każdą nierówność fajnie, fajnie kierowca sobie może wyczuć. E, no samochód jest zespolony, można powiedzieć, z asfaltem i naprawdę kierownica jest dużo bardziej, e, jakby wyczulona, więc no fajnie, fajnie.
O, nareszcie uwolniliśmy bestię. Fajne przyspieszenie. Tak jak mówiłem, silnik V osiem, cztery litry, doładowany dwiema turbosprężarkami, co daje nam czterysta osiemdziesiąt koni i naprawdę fajne parametry przyspieszenia. No i można mieć frajdę z jazdy tym autem. Totalnie, totalnie cieszy ten dźwięk, osiągi i włączanie się do ruchu i wszelkiego rodzaju wyprzedzanie nie stanowi tutaj problemu. Ale mógłbym słuchać tej V osiem bez końca, naprawdę super brzmi. Na niskich obrotach to jest taki fajny, basowy gulgot, a kiedy się wkręca na wyższe, no to fajnie warczy. Totalnie jaram się. Dawno nie jeździłem takim fajnym samochodem, jeśli chodzi o właśnie dźwięk i, i zestawienie tego wszystkiego. Siedząc tutaj w ogóle e, jak za kierownicą, masz ochotę wybrać się w taką długą trasę, naprawdę. Nie wiem, przynajmniej ja tak mam, że najchętniej bym pojechał jakieś tysiąc kilometrów gdzieś tam do Niemiec, do Francji, cały czas sobie lecieć autostradą. To jest, to jest naprawdę mega frajda. Bo na tor to bardziej dziewięćset jedenaście Panamera, no to jest taki chyba pożeracz kilometrów, który daje równocześnie mega frajdę. Tutaj na kierownicy mamy też taki fajny przycisk Drive Mode. Kiedy jedziemy w trybie normalnym, on wrzuca na kilkanaście sekund tryb Sport Plus, czyli jeżeli sobie jedziemy w trybie normalnym i nie chcemy tutaj sobie klikać tym klikaczem, żeby przechodzić na inne tryby, możemy, mogę to Wam pokazać teraz. Jedziemy sobie w trybie normalnym i teraz zobaczcie, wcisnę ten przycisk i na dwadzieścia sekund mam full możliwości, czyli właśnie tryb Sport Plus po to, żeby wyprzedzić, po to, żeby gdzieś się tam włączyć do ruchu z maksymalnym powerem, a później znowu przechodzi w normalny. Zobaczcie, teraz cztery ostatnie sekundy, trzy, dwa, jeden. O, i auto się wyciszyło totalnie, jedziemy sobie w trybie neutralnym, nie słychać silnika, zrzucił biegi. Ok, koszty takiego samochodu to jest około sześćset siedemdziesiąt tysięcy złotych w wersji takiej podstawowej. Myślę, że skonfigurowana tak jak ta, no to może być już koło dziewięćset coś. Także zbliżamy się do miliona za takie Porsche. Z jednej strony jest to dużo, z drugiej strony na tle konkurencji no to chyba tak w miarę ok.
Porsche konkuruje tutaj z Audi, z B M W, e, z Mercedesem. Panamera daje wrażenie naprawdę super przyczepności i takiego bardzo pewnego prowadzenia się. A do tego jest tak wygodna, tak super jest zestawiony tutaj ten komfort, e, ze sportowymi właściwościami, nawet w tym trybie, e, Sport Plus, że za to naprawdę mega plus dla Porszaka. Fajne jest też to, że tutaj na wyświetlaczu, e, Panamerka nam podaje wszystkie parametry pracy silnika. To jest w zasadzie no, taka fajna też, y, funkcja, e, nawiązująca do sportowych samochodów. E, mamy wszystkie temperatury, temperaturę wody, to co podaje praktycznie każdy samochód, ale oprócz tego mamy jeszcze osobno temperaturę oleju, ciśnienie oleju i poziom naładowania akumulatora. To jest ważne, bo, bo to też w zależności od temperatury i intensywności jazdy, jak jest kierowca, który wie, jak odczytywać te parametry, no to może trochę, że tak powiem, dać silnikowi odpocząć, jak na przykład mamy bardzo dużą temperaturę oleju. On standardowo tutaj chodzi, em, na jakichś stu pięciu stopniach, e, oleju, więc no to jest taka s-, temperatura już wyższa, no ale niestety wszystkie samochody obecnie mają taką temperaturę pracy, bo ze względu na normy i różne niestety ekologiczne sprawy. Dawniej no to mieliśmy, e, osiemdziesiąt stopni temperaturę pracy silnika, teraz zostało to podniesione do stu sześciu. O, mamy okienko, możemy dołożyć. Ale fajnie przyspiesza. No można polubić ten samochód, zdecydowanie. No taka jazda na trasie tym autem jest mega przyjemna. Hamulec bardzo fajnie, e, że tak powiem, ustawiony. E, nie mamy takiego delikatnego wpa-, wpadnięcia tego hamulca, e, tylko od razu dosyć twardo, fajnie bierze, więc można sobie wyczuć bardzo dobrze ten punkt hamowania. A z drugiej strony jest też mięciutki, więc naprawdę no, wykonanie podoba mi się. W ogóle mam pewien pomysł, yy, bo, yy, może byśmy wzięli kiedyś jakiś fajny samochód, Porsche albo, yy, albo nie wiem, jakąś B M K w M-Powerze, coś, coś, coś fajnego, szybkiego, <clears throat> co byśmy pojechali przetestować na, yy, na No-, Nordschleife do Niemiec.
Więc jak chcecie zobaczyć, yy, moje, mo-, chcecie zobaczyć moje przejazdy yy, na Nürburgringu, no to piszcie w komentarzach. Jak będzie dużo chętnych na taki odcinek, to postaram się coś ogarnąć. Generalnie, jeśli chodzi o jazdę Panamerą G T S, no to też bardzo mi pasuje pozycja za kierownicą, jest totalnie fajna. Dobrze trzyma mnie fotel na boki, na tych wszystkich zakrętach naprawdę komfortowo się czułem i ta odległość, wysokość kierownicy, którą sobie można ustawić, to jest petarda, więc no mógłbym jeździć, mógłbym jeździć na dłużej. Podoba mi się. Ale chodźcie, pokażę Wam jeszcze wcześniej, jak brzmi wydech, bo mówiłem o tym dużo, a teraz posłuchajcie na zewnątrz. Druga rzecz, spoiler wysuwa się automatycznie chyba powyżej stu dwudziestu na godzinę, ale też możemy sobie przyciskiem go włączyć sami. Zobaczcie, jak fajnie się wysuwa. Ok, to zapraszam do środka, poopowiadam Wam trochę o wnętrzu. Co tu dużo gadać, w Porszaku wszystko jest super. E, tak jak mówiłem, fajne fotele kubełkowe, dobrze trzymają, z takiej beżowej skóry, pasuje to w ogóle całe wnętrze, jest takie spokojne, z czarnymi dodatkami, skórzana deska rozdzielcza i tak dalej. No i tylna kanapa, która jest naprawdę całkiem spoko. Też są kubełki z tyłu, e, więc będzie można jechać całkiem wygodnie, jak kierowca jedzie szybko po zakrętach. Zazwyczaj tam pasażerowie na tylnej kanapie e, fruwają z prawej na lewą stronę, nie w Panamerze, bo tutaj naprawdę te fotele są kozak. No i pasażerowie mają z tyłu osobny taki ekranik z wyborem muzyki, z ustawianiem sobie nawiewów dla każdego osobno, regulacja szyberdachu, tam takiego, takiej zasłonki na dachu. Także kierowca może się zająć jazdą, a pasażerowie mogą sobie ustawiać ulubioną muzykę. Więc jest już to tak, są już to takie cechy takiej fajnej limuzyny. No oczywiście jak, jak we wszystkich nowych Porszakach, czyli połączenie nowoczesnych rozwiązań, takich jak właśnie ten duży wyświetlacz, on może mieć, być jako nawigacja, może się dzielić, tak jak widzicie, mieć radio, nawigację, jakieś tam informacje o samochodzie osobno.
E, więc to jest bardzo funkcjonalne. Fajny ten panel, który jak w samolocie trochę idzie z tylnego siedzenia, tutaj przez ten schowek i miejsce na kubki i idzie tutaj tak do góry. E, mały, zgrabny lewarek, no podoba mi się tutaj to wszystko, ale z drugiej strony mamy też klasykę, taką jak ten zegar analogowy, e, z przodu, no i centralny wskaźnik na środku, czyli analogowy, e, obrotomierz ze wskazówką, a reszta po bokach już cyfrowa. Fajnie to w Porszaku połączyli. Kierownica też jest zgrabna i, i estetycznie są wrzucone te przyciski wszystkie. E, to wszystko jest takie spójne. Mm, nie jest niczego za dużo, że na przykład przesadzili z chromem albo, albo właśnie z tymi elementami błyszczącymi. Podoba mi się to, dobrze się to komponuje. Z tylnej kanapy naszej Panamery, e, kończę odcinek. Tu jest równie wygodnie jak z przodu, no i myślę, że to jest fajny plus, że, e, również kierowca może mieć fan z jazdy tym autem, e, jako taką czteroosobową limuzyną, ale pasażerowie też mogą bardzo wygodnie podróżować. Tutaj jest też trochę bajerów dla, e, dopieszczających tylnych, e, tylnych gości tego samochodu. E, więc Panamerka dwa tysiące dwadzieścia dwa jak najbardziej na plus. E, no i jeździłbym zdecydowanie. Chcecie więcej takich odcinków? No to koniecznie piszcie w komentarzach, dajcie znać, co z Nürburgringiem. No i do zobaczenia w kolejnych.